Czy kiedykolwiek czułeś, że żyjesz nie pierwszy raz? Że coś się powtarza? Że mimo starań ciągle wracasz w to samo bagno, do tych samych lekcji, tych samych ran? To nie przypadek, to system. To maszyna reinkarnacyjna. Jeden z najstarszych mechanizmów Matrixa, działający w cieniu od setek tysięcy lat. Po śmierci ciała nie trafiasz do nieba, nie idziesz do raju. Trafiasz do centrum przetwarzania świadomości. Zaczyna się przegląd życia, ale nie w formie prawdy. To jest film, który ma cię zmanipulować. Pokazują ci twoje błędy, twoje porażki. Wzbudzają poczucie winy, a potem oferują ci naprawę. Możesz wrócić i to naprawić, mówią. Oto twoja kolejna misja. Pokazują ci nowy scenariusz. Tym razem będzie lepiej. Kłamią. I wtedy podpisujesz kontrakt dobrowolny, a jednocześnie wymuszony emocjonalnym szantażem. Potem wchodzisz do maszyny, do energetycznego silosu, który wygląda jak coś między technologią a świątynią. I zaczyna się reset. Wysokie częstotliwości rozrywają twoje wspomnienia. Twoja tożsamość zostaje wymazana. Twoja esencja poddana zostaje promieniowaniu, które czyści wszystko. Pamiętasz jeszcze, kim byłeś? Nie, bo masz już pełną amnezję. I wtedy bach. Zostajesz zrzucany do łona. Nowe ciało, nowe życie. Ale ten cykl już się nie kończy, bo gdy znów umierasz, pojawia się tunel światła, jasny, kuszący, spokojny i głosy: synku, chodź do nas. Tęskniliśmy. To dom. Ale to tylko hologramy, symulacje stworzone przez system, za tunelem. Znów przegląd, znów przewodnicy, znów kontrakt, znów maszyna. I tak bez końca. Maszyna reinkarnacyjna to nie dar, to pułapka. System recyklingu twojej esencji. Doskonały mechanizm kontroli. Stworzony, byś nigdy nie przypomniał sobie prawdy, że jesteś wieczny, że nie zostałeś stworzony, że nie potrzebujesz niczyich lekcji, że jesteś wolny z natury, ale możesz się wybudzić, możesz wyjść z gry. Nie idź w tunel światła, nie podpisuj kontraktu, nie słuchaj przewodników. To archonci w przebraniu. Nie wracaj.
Po śmierci zatrzymaj się, poczuj siebie, odnajdź esencję i powiedz: nie zgadzam się, nie wracam, nie gram w waszą grę. To jest twoje przebudzenie. Nie ma przypadków, że słyszysz te słowa. Nie ignoruj tego. Zostaw komentarz. Już wiem, jeśli coś w tobie drgnęło. I udostępnij, bo inni muszą się obudzić.